I C Warta. C Warta. Z tyłu coś stoi. Gdzie jest Warta? czterdzieści. O. Nie ma Gryfina. Co się stało z ostrością? Co się kurde z ostrością stało? Gówno.
Uwaga, po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Ciekawe, czy to jest to. Kontenery. A to jest.
Siema Łowiczak!
Witam. Halo.
A to ty jesteś! Ja nie rozpoznaję ludzi, wiesz, ja mam problem z pamięcią do twarzy w ogóle, to ja nie, nie kojarzę. Dawno ci nie widziałem, ty, to ty bardziej. Tak, pa, pa, pamię, pamiętam, pamiętam. Tak, pamiętam, tylko że ja mam... Tylko że ja nie potrafię twarzy do osoby dopasować, ja mam prozopagnozję, także nie jestem w stanie... Jakbym codziennie widział człowieka, to tak, ale się nagrywa, słuchaj, bo... Tak, może być. No, może być.
Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Wschodnia wjeżdża na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Wschodnia wjeżdża na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Przygotował do jazdy z powrotem.
Uwaga, po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu. Pociąg T L K Kociewie ze stacji Gdynia Główna i Bydgoszcz Główna do stacji Łódź Kaliska przez stację Koluszki Łódź Widzew wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
A, to tam teraz Kociewka.
Pociąg T L K Kociewie ze stacji Gdynia Główna i Bydgoszcz Główna do stacji Łódź Kaliska przez stację Koluszki Łódź Widzew wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony zestawione są w następującej kolejności. Wagony numer czternaście, trzynaście, dwanaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Wjeżdża skuć.
Jedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Nie. Kontenery.
Pociąg osobowy do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Sochaczew, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Uwaga, szanowni państwo, informujemy, że na określonych odcinkach do odwołania obowiązuje wzajemne honorowanie biletów w pociągach kolei mazowieckich i szybkiej kolei miejskiej. Prosimy o zapoznanie się z informacjami dostępnymi na stronach internetowych oraz w gablotach informacyjnych przewoźników. Za utrudnienia przepraszamy. Pociąg osobowy do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Sochaczew, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Sochaczew, Warszawa Zachodnia, Warszawa Śródmieście wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Wyłączyło się chyba. To jest. Netflix. Idzie. piętnaście sześćdziesiąt osiem.
Peronie pierwszym wjedzie pociąg służbowy. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu. Po torze drugim przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Autobus komunikacji zastępczej do stacji Skierniewice przez stację Bełchów za pociąg Ełka Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Skierniewice zostanie podstawiony przed dworcem P K P. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Skierniewice przez stację Bełchów za pociąg Ełka Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Skierniewice zostanie podstawiony przed dworcem P K P. Planowy odjazd autobusu o godzinie dwudziesta druga trzydzieści pięć. Uwaga, po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
O, cysterny.
Pociąg T L K Uznam ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Świnoujście przez stację Kutno-Konin, Poznań Główny, Szczecin Główny, Szczecin Dąbie wjeżdża na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
O, jest mama.
Pociąg T L K Uznam ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Świnoujście przez stację Kutno-Konin, Poznań Główny, Szczecin Główny, Szczecin Dąbie wjeżdża na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
No to to.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer dziesięć, jedenaście, dwanaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer trzynaście, czternaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer pięć, siedem, siedem znajdują się na końcu składu pociągu. Przesługi konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer dziesięć. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
E P zero siedem dziesięć jedenaście ciągnie Uznama.
Pociąg T L K Uznam do stacji Świnoujście przez stację Kutno-Konin, Poznań Główny, Szczecin Główny, Szczecin Dąbie odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym.
O, wsiadł. Pijaczek wsiadł.
Pociąg T L K Uznam do stacji Świnoujście przez stację Kutno-Konin, Poznań Główny, Szczecin Główny, Szczecin Dąbie odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.